Automatycznie pierwsza próba.
Jeszcze przedłużają się nadzieję Wolverines, ale zobaczmy w końcówce tego meczu. 35 yard. No i tutaj teraz jest wymagana koncentracja, jest potrzebna dokładność. 35 yardów. To jest do zrobienia. Daleko. Jest interception. Przechwytuje piłkę Outlaws. I wybuch radości po stronie ekipy z Wrocławia. Nie widzę żadnych żółtych flag. No i czyżbyśmy mieli mieć za chwilę Victory Formation w wykonaniu drużyny Outlaws 27-20. To podanie no bardzo ryzykowne, blisko pola punktowego, tam był znakomicie ustawiony jeden z zawodników Outlaws. No i teraz tak naprawdę Victory Formation może wykonać Krzysztof Wydrowski. Jeśli uklęknie na jedno kolano, to będziemy mieli końcowy gwizdek w tym meczu i zwycięstwo drużyny z Wrocławia. Outlaws 27, Wolverines 20. No i zobaczmy, co pokażą zawodnicy z Wrocławia. Czyżby to miała być ostatnia akcja w tym meczu? Jeszcze timeout. Jeszcze timeout prosi Krzysztof Wydrowski.
Przerwa dla drużyny Outlaws, czyli druga przerwa w drugiej połowie.
Tak jest, a do końca meczu 20 sekund.
Do końca kwarty 20 sekund.
Wystarczy, że już teraz uklęknie na jedno kolano Krzysztof Wydrowski i w ten oto sposób wykończy tutaj czas. Sprawi, że upłyną wszystkie sekundy do samego końca tego spotkania. Zwycięstwo Wrocław Outlaws 27-20. No raczej wątpię, czy zdecydują się tutaj na grę zawodnicy z Wrocławia. To jest niepotrzebne ryzyko. Lepiej spokojnie zagrać to właśnie Victory Formation. Kolanko, nie mają już możliwości, aby zatrzymać czas zawodnicy z Opola. I tak właśnie się dzieje. Victory Formation. Spójrzmy na arbitra. Za momencik piłka w górze i to będzie oznaczać koniec tego meczu. Wrocław dzisiaj zwycięski 27-20. Wczoraj Wrocław przegrał w wielkim finale Top Ligi Futbolu Amerykańskiego w dziewiątym superfinale, ale dzisiaj Wrocław wygrywa i uczynił wielki, wielki krok w kierunku awansu do PLFA 1. Ten mecz rozpoczął się dla nich bardzo źle. Przegrywali po niemal całej pierwszej połowie 14-0, ale udało im się zdobyć punkty.